E, zrobię Wam z Wami otwieranie paczki. Czyli tak, mam, zamówiłam sobie odżywkę do włosów. Jest to właśnie, nie wiem, czy tu widać lepsze światło. Tutaj będzie, ojejku, e, SIBERICA OBLEPIKHA. Nie wiem, czy tak się czyta, czy nie. W każdym bądź razie słyszałam o niej dużo pozytywnych opinii. No, większość osób sobie ją bardzo mocno chwali. Ma nam dawać efekt laminowanych włosów i no, wiecie, ma, ma być, mają być gładkie, lśniące, odżywione i w ogóle mają być super. Hej, czekaj. O! No dobra. Więc tak to wygląda. I jestem ciekawa tego właśnie produktu. Jest wegański. No i oczywiście tutaj nic nie jest napisane po polsku. No dobra. A nie, jest tutaj. Tutaj. O, tutaj, sorki. Czyli tak, wegańska rotnikowa odżywka z efektem laminowana. <laughs> Jeszcze raz. Wegańska rotnikowa odżywka z efektem laminowania włosów. Odżywienie i regeneracja na bazie organicznego hydrolatu z, ro... z rokitnika. Muszę do okulisty iść. Mm, do włosów słabych i zniszczonych. Sposób użycia: nanieść odżywkę na czyste, wilgotne włosy, delikatnie masować i pozostawić na trzy cztery minuty, dokładnie spłukać. I ja teraz tak zrobię, idę umyć włosy i yy, zobaczymy, jakie będzie moje pierwsze wrażenie. Zapach tej odżywki yy, to jest fajny, taki świeży, cytrusowy zapach. Dość przyjemny, yy, miły. No.
A więc jeszcze słów kilka. Yy, końcowe, moja, moja końcowa opinia. Yy, jak widzieliście, włosy były ładne. Ładne. Jestem zadowolona z tej odżywki. Włosy są miękkie. No fajne, no fajne, dosyć takie fajne, no gładkie. Yy, nie ma, nie ma efektu puszenia się tych włosów, nie ma szopy. Naprawdę są fajne. Yy, super. Jestem zadowolona z zakupu. Po pierwszym użyciu włosy wyglądają fajnie. No właśnie, to co nie powiedziałam chyba na początku filmiku, odżywka ma czterysta mililitrów. Piątka, piątka, siad, piątka, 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 przybij.